Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książkami z serii Poznaję dotykiem. Jak widzicie, są to książeczki o dość nietypowym kształcie, ponieważ tutaj spoza tego główne, spoza okładki zerkają na nas różne zwierzaki. No i te zwierzaki pojawiają się na każdej stronie. E, ogólnie cała ta książeczka jest bardzo miła w dotyku. Tutaj mamy filcowe elementy, filcowe e, e, narożniki książek, obwódkę filcową i to sprawia, że ona jest taka delikatna, mięciutka w dotyku, przytulaśna i strony są też grube, solidne, łatwo się je przewraca. Mają różne kolory, każda inne. Swój nietypowy kształt, dzięki nietypowemu kształtowi jest też no, w pewien sposób dla dzieci ciekawa. No i każda pozwala nam wprowadzić dziecko w świat różnorodnych słów. W lesie oczywiście mamy zwierzęta, które można spotkać w lesie. No i na przykładzie jednej strony pokażę Wam, jak to wygląda. Mamy tutaj różnorodne zwierzęta, które wydają różne odgłosy. I te odgłosy możemy ćwiczyć razem z dzieckiem, pokazując i też przy okazji ćwicząc e, e, czytanie. Mamy króciutki tekst do przeczytania i pytanie, e, jakie zwierzęta jeszcze dziecko widzi. Jeśli dziecko jeszcze nie zna nazw, nazw zwierząt, to my mu mówimy, jakie zwierzęta są na ilustracji. Pokazujemy dokładnie, które jak się nazywa i dopiero później przechodzimy do etapu zadawania pytań. A tu mamy krótkie ćwiczenie z wyszukiwaniem różnych elementów na ilustracji. I to świetnie ćwiczy spostrzegawczość dzieci i umiejętność zauważenia, że ten większy motylek to, to jest to samo co to i że mm, ten grzybek duży to to jest to samo co to. Taki jest, bo uczą te książeczki e, wynajdywania podobnych rzeczy, spostrzegawczości, koncentracji i przede wszystkim oswajają e, z czytaniem, z sięganiem po książki. Polecam i do zobaczenia.